Moi drodzy, witamy Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj, testujemy dzisiaj amerykańskie smaki w centrum Zielonej Góry. Zapraszamy Was serdecznie do amerykańskiej knajpy Eagle Restaurant. Yy, zaczynali od food trucka, zresztą tego food trucka mają do dzisiaj, jeżdżą z nim na różne eventy.
A, stąd tam tą nazwę.
No i pewnie logo też byś wolnął. Natomiast dzisiaj jesteśmy w takim prawilnej restauracji, takim barze amerykańskim. Rzeczywiście wygląd trochę wsp- taki współmierny do tych, do tych kowbojskich miasteczek, które czasami mijaliśmy gdzieś tam na trasie.
I by, w, w których byliśmy też, żeby coś zjeść.
Na których byliśmy, tak. No, Sonora mi się przypomina i tak, tego typu rzeczy. Nie fancy restauracji.
Bardzo fajna restauracja, Mona Lisa na ścianie, więc jest sztuka.
Lokalnej, takiej lokalnej. Słuchajcie, tutaj o tej porze to już nic się nie zje, trzeba pójść do takiego baru przy centrum handlowym. Bardzo dobre barbecue. Polecamy Wam tą knajpę, zaraz wam powiem. Chyba jest już jakaś...
Tutaj jest napisane o Rebel Barbecue.
O, Rebel.
E,
Tak w środku niczego, to są same knajpy, słuchajcie. Do wyboru, do koloru. Mają takiego smokera, którego już Wam pokazywaliśmy w poprzednich odcinkach.
tak, uwaga.
Na dworze się to mięso robi w takich specjalnych maszynach.
Dymi na całą ulicę.
No, ale pachnie też właśnie tym mięsem takim wędzonym, przyprawionym. No i co? Więc dzisiaj zapraszamy Was na ucztę w stylu amerykańskim. Karta jest bardzo fajna, bo jest bardzo dużo takich ciekawych pozycji z różnych stron Stanów Zjednoczonych. A jak będzie smakować, no to już sprawdzimy sobie za chwilę. Właśnie, zaczynamy od, od lemoniadki, która nie jest lemoniadką jak dla mnie, już jest tak, dla mnie to nie jest.
Testujemy lemoniadę.
To tak jakbyście sobie wodę z sokiem z cytryny połączyli i właściwie tam, tam nic innego nie ma.
A, chyba sok z cytryny z wodą połączyli. Ale kwaśna.
Słabe takie. Bez cukru. Dla tych, co cukier ograniczają, to bardzo dobre.
Dla zdrowotności.
A może dlatego, że to wszystko takie, wiesz, tłuste i tak dalej, to po co jeszcze cukrem dowalać?
To mi się... Nie, no właśnie. No, to dlatego ja myślę.
No to dobrze, dobrze, kwasem będziemy się raczyć.
Nie, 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 to dobrze, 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 będzie się dobrze trawić. Tak, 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 żeby się trawiło lepiej.
No.
I moi drodzy, dostaliśmy poczęstunek od szefa kuchni. Nie, no żartuję. Taki poczęstunek po prostu. Popcorn, który tutaj obok nas jest.
Tutaj się robi.
Możecie zobaczyć, widzicie? Nie wiem, widać go tam?
Dobry, ciepły. Ciepły, świeży, lekko posolony. Bardzo dobry popcorn. Lepszy chyba niż w kinie.
No na pewno.
Pachnie bardzo intensywnie ostrym i, i kwaśnym strasznie.
Wiem, że powinno się jeść ręką, ale, ale wolę. W Buffalo jadłem Buffalo Wings.
No właśnie, <laughs> nie w Buffalo to było, <laughs> ale jadłeś. Kiedyś jadł Pawełek i tak się zniechęcił, że jak raz zjadł, to już potem długo nie jadł tych, aż do dziś.
Aż do dziś.
No i co?
No.
Ostre są? No rzeczywiście? Tak, także aż cię tam pali?
Delikatnie ostre.
Delikatnie. No to nie jest tak źle.
Mm. Nie wiem, czy to nie jest surowe.
Aha.
Ale może nie.
No rzeczywiście. O Jezus.
Nie, nie. To nie surowe, ale takie na styk.
Ledwo co.
Inne niż te, co jadłem. Te, co jadłem, były takim kwaśne. Te są kwaśne ostre. Te trochę lepiej mi smakują niż te oryginalnie jedzone w Stanach Zjednoczonych.
Wiecie, tak wali do nosa jakimś takim octowym sosem.
Zobacz. O! Zależy, w którym miejscu ugryźć. Niektóre są ostre. Moi drodzy, zjadłem moje skrzydełka. Tam, tak jak mówiłem, przy tej grubej części skrzydła, gdzie jest takie grube, to no nie jadłem tego do końca, bo się bałem, że to jest tam jednak troszeczkę niedopieczone. Może było dopieczone, nie wiem tego. A te części takie skrzydełkowe, gdzie są takie dwie kostki, wiecie, to tam to było idealne. Bardzo dobre. I ogólnie mi to smakowało. Trochę mi teraz wszystko piecze, ale ogólnie dobre, dobre.
Zupa gumbo z Luizjany, moi drodzy, charakteryzuje się tym, że jest pikantna, jest gotowana na mięsie. Najczęściej jest to kurczak, królik bądź wiewiórka. Miejmy nadzieję, że tutaj wiewiórki nie ma, chociaż pani nie wiedziała za bardzo, jakie to mięso, ale podejrzewam, że to jest kurczak.
Niestety, niestety tu nie ma wiewiórki.
Jest na bazie ryżu, do tego powinny być różne warzywa. Tutaj jest tylko papryka właściwie.
Coś zielonego też masz.
Papryka też, tylko inny rodzaj.
Tak.
Jest dobra, bo jest rozgrzewająca na taką pogodę dzisiaj jak dziś, to akurat bardzo dobra. Jest pikantna. Niestety nie wiem, jak ona, znaczy no jadłam ją kiedyś w Bubba Gump, to ona trochę inaczej smakowała, bo są różne wersje tej zupy. Można ją też dostać w wersji z krewetkami. Tutaj jest tylko wersja mięsna.
Ty w Bubba Gump jadłeś z krewetkami?
Tak, tak.
A Bubba Gump? O.
Możecie tutaj wziąć sobie też na przykład takie takosy.
Ja wam pokażę.
To się takos nazywa?
Tacos, tak.
Z łopatką szarpaną, kilka godzin gotowaną.
Trzy takosiki, do tego guacamole, trochę ostrej papryki.
To jest taka porcja. Tak. No w środku jest, widzę, papryka. Nie wiem, czy fasola też, tak po, po meksykańsku, czy... Ale jest to takie znowu letnie. Zupa jest gorąca, chyba z mikrofalówki, a to jest letnie.
<clears throat> Może z piecyka.
Pawełek też miał letnie. Dziwnie jest to wydawane w ogóle, że Pawełek skończył przystawkę, ja przystawkę dostałam w tej chwili. Więc... Jak ta zupa? Czujesz w ogóle jakiś smak?
Tak, bardzo dobra pomidorowa.
No tak, rzeczywiście jest taki inny rodzaj pomidorowej, tak.
Tak jak pomidorowa smakuje.
Na pikantno.
O.
Drodzy, mamy w tym samym czasie drugie danie dostaliśmy, więc możemy jeść razem. Co ja tutaj mam? Takie wysokie. Burger. Bułka większa, co prawda, od kotleta. Burger y, Eagle, czyli to jest ich firmowy, flagowy. Paweł ma takie mini piti, tam ledwo widać na tym talerzu te żeberka. O, takie, takie malutkie.
Nie, no są żeberka elegancko.
Ale frytki mają bardzo dobre. Frytki stekowe. Co prawda nie są smażone na łoju wołowym, jak to w Stanach by było. Jest w Zielonej Górze ostatnio właśnie budka z frytkami, gdzie smażą belgijskie frytki na łoju wołowym. Jak chcecie, to idźcie. Na relacji ostatnio było, więc sobie musicie wrócić. Natomiast frytki, ja wolę na przykład smażone na oleju, więc dla mnie są dobre. Powiedz, powiedz, no, powiedz jak to mięsko, bo takie tłuste wygląda mocno.
Dobra, bo zjadłem. No. <clears throat> Żeberka w sosie barbecue, sos dobry. Powiem ci, bo powiem wam, że mm, jak, no bo znowu ledwo co ciepłe te żeberka, tak samo jak ten kurczak.
Znowu Paweł nie wie, co ma powiedzieć.
Ja nie jestem fanem mm, żeberek wieprzowych, wolę bardziej wołowe.
No właśnie. Mhm.
Jedliśmy bardzo dobre żeberka, ale to ze smokera, czy to w Stanach Zjednoczonych.
Ale ze smokera, no. Jak macie ochotę, to wróćcie sobie do, do, do Stanów, tam mamy takie świetne odcinki właśnie.
No wieprzowe jak to wieprzowe. Ja już od jakiegoś czasu jem tylko wołowe i wieprzowe mi już tak nie smakują. Może dlatego to mi też tak rewelacyjnie nie smakuje. To jest bardzo poprawne danie, to nie jest złe danie, ale ja osobiście wolę jednak wołowe.
Teraz ja wam powiem. Mega dobre pikle, świetne ogórki, bardzo dobrze do tego jest cebula. Świetny jest ketchup, chyba jakiś albo robiony sam, albo z jakiejś wyższej półki. Mięso jest takie, z zewnątrz jest brązowe całkiem, ale środek ma jeszcze taki różowawy.
Medium. A w środku jest różowawe. Więc idealne do tego, nie?
Tak, no są tutaj, co to jest, słuchajcie, co, co to, to jest ser? Tak, pod kotletem, na, na dole jest jeszcze y, ser, jest pomidor, jest sałata, no po prostu ta bułka jest, mega jest tyle tego.
Ser masz, no.
Na tego burgera bardzo Was tutaj zapraszam, bo jest przepyszny. Świetnie zrobione mięso, dobre dodatki, jak ktoś lubi warzywa tak jak ja, no to będzie mega zadowolony. Jedyne co, to co Paweł powiedział, chłodne.
No, nie wiem, dlaczego takie wszystko chłodne tu jest.
Wszystko jest chłodne, tak jakby odłożone gdzieś i potem dopiero przyniesione. Nie tak, że świeżo jakby, nie wiem dlaczego, co to się tu dzieje z tym. Czy to jest wszystko roz, rozmrażane?
Nie wiem, tym bardziej, że przecież mają, mają doświadczenie z food trucków, a w food truckach to jest wydawane na gorąco zawsze wszystko, nie?
No chyba nie. No, no na burgera taki w amerykańskim stylu dużo lepszy niż amerykański moim zdaniem. Może dlatego, że jesteśmy w Polsce i my lubimy trochę inne jednak te rzeczy. No i te frytki stekowe też całkiem dobre.
Dobra.
Ten kolesław?
A kolesław bardzo dobry też.
No, ja moim zdaniem też lepszy niż w K F C na przykład.
Mhm. Smakuje mi.
Tam mają dużo słodszy taki, no jedyne to mięso, to Pawełek mówi, i to, że, że wszystko chłodne.
Mhm. Ale poprawne ono jest. No to właśnie, gdyby było cieplejsze, może by mi lepiej smakowało też. I już, moi drodzy, wyszliśmy, zobaczcie, z tyłu za nami Eagle American Restaurant. I co? Zrobiłaś zdjęcie?
No, fasady, żeby wam wrzucić na Instagram.
O, dobra.
Pamiętajcie, że zawsze ja szybciej wrzucam na mój Instagram niż jest filmik na, na kanale, także Instagram też poproszę, żebyście śledzili.
Słuchajcie, no przyjdźcie, sprawdźcie, jak smakuje. Weźcie to, co my, albo może coś innego.
A co byś wystawił? Tak ogólnie.
Czwórka. Czwórka.
Ojej, jak biednie.
No od jeden do sześciu mam myśli.
Pięć z plusem ustawiam, bo ja, ja miałam rewelacyjną zupę, świetnego burgera.
Tak, poważnie? A, no widzisz.
Polecam wam serdecznie.
No.
Przyjdźcie sobie i sami spróbujcie. A cena?
E, sto dziewięćdziesiąt trzy.
sto dziewięćdziesiąt trzy, a myśmy wzięli każdy z nas po dwa dania plus jedno danie dodatkowo Mati i cała karafka lemoniady.
Za to wszystko. Bo li, litr, litr wody to był, no.
No, także nie jest tak źle.
Litr wody był.
Zapraszamy Was serdecznie, sami sprawdźcie, spróbujcie, jak lubicie takie jedzenie, to coś tam Wam na pewno posmakuje.
To na pewno.
Lajkujcie, komentujcie i zapraszamy na nasze filmiki.
Na razie, pa.
Pa!